When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Cieszę się bardzo serdecznie, że jeszcze tutaj ktoś na tym kanale jest. No Bitcoin trochę odbił z tych poziomów siedemdziesięciu kilku tysięcy, mamy teraz osiemdziesiąt cztery i pół. Była walka już dwukrotnie niestety nieudana z poziomem osiemdziesiąt sześć tysięcy, a tam jest dość spory opór, który jeżeli zostanie przebity, jeżeli uda się go pokonać, no to droga otwarta do jakichś krótkoterminowych wzrostów. Natomiast ten dzisiejszy dzień może okazać się no znowu, znowu z, z dużą zmiennością. Dlaczego? To o tym Wam potem opowiem. Oprócz tego, to co widzicie mi-, na miniaturce, czyli mój komentarz do wpisu Rafała Zaorskiego, gdzie podzielił się informacją, że stracił ponad pięćdziesiąt milionów złotych na ostatnim swoim zagraniu. Naprawdę, gra grubo, zdarzało mu się grubo wygrywać, ale tak grubo przegrać to jeszcze mu się chyba nie zdarzyło. No i oprócz tego jeszcze sporo innych tematów, więc oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i przejdźmy sobie do meritum. Tak jak już powiedziałem, osiemdziesiąt cztery i pół tysiąca za bitka, tysiąc sześćset trzydzieści dolarów niecałe kosztuje Ethereum, Flare, Tro-, Tron, Solana, tutaj jakieś wzrosty, nawet kilkudziesięcioprocentowe w ciągu ostatnich siedmiu dni, a największą stratę zanotowała Ethena Story, a tak naprawdę to token Mantra, o którym dzisiaj też będzie, tylko że on już wypadł poza pierwszą setkę, dlatego tutaj go nie widzimy, ale token spadł o dziewięćdziesiąt procent. Tak, dosłownie na jednej świeczce token Mantra, czyli w skrócie chyba O M, jego ticker poleciał o dziewięćdziesiąt procent. Skąd ta duża strata się wzięła? No o tym Wam powiem w dalszej części tego materiału. Gwei na poziomie zero kropka trzy. Każdy już chyba zapomniał o Ethereum. Przejdźmy sobie najpierw do konta Dystopia. Napisał, że kolejny atak Bitcoina na osiemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. No i niestety, przejdźmy sobie na giełdę CoinEx. Ten atak tutaj został po raz kolejny nieudany. Komentował on kilkukrotnie w ostatnich dniach właśnie, że poziom osiemdziesiąt sześć tysięcy, tam jest bardzo dużo wolumenu, tam jest bardzo dużo zleceń i jeżeli ten poziom przejdziemy, no to faktycznie, tak jak już powiedziałem, ta droga na dalsze wzrosty jest otwarta. Bez tego, no niestety, y, ten opór staje się coraz silniejszy i będzie nam go trudniej przebić. Mm, wtedy może się to skończyć jakimś większym zjazdem, no i dopiero po zebraniu siły jakąś kolejną próbą wzrostów. Jeżeli chodzi o giełdę CoinEx, to tylko przypominam dla tych, którzy posiadają token C E T, trwa mining kolejnego projektu, jest to projekt Babylon, czyli blokujecie swoje tokeny C E T na chwilę, no i dostajecie za to po prostu potem token, y, Babylon, tak? A oczywiście same te tokeny C E T zostają zwrócone na wasze konto. Na wielu innych platformach nazywało się to launchpoolem, tu się to nazywa miningiem. Można też zablokować swojego bitcoina, żeby otrzymać token Babylon. Także jeżeli ktoś jeszcze konta na giełdzie CoinEx nie ma, no to oczywiście w opisie znajdziecie link.
No i przejdźmy sobie jeszcze do Saylora. Saylor tutaj oczywiście wrzucił nam wczoraj kropeczkę na swój profil na X, więc w momencie, kiedy wy to oglądacie, pewnie już poinformował nas o tym, ile kolejnych bitcoinów Saylor wraz ze spółką Strategy kupili. Czy będzie to tysiąc, dwa czy dwadzieścia tysięcy, tak jak ostatnio. Zobaczymy, ale nie zatrzymuje się tutaj ani na chwilę i praktycznie co tydzień, co tydzień tą kropkę na swój wykres dokłada. W tym momencie jest dwadzieścia pięć procent na plusie, czyli jedyne dziewięć miliardów, tak? No ale jakby Bitcoin tutaj wskoczył z powrotem do stówki, no to ten jego zysk naprawdę by był gruby. Średnia cena zakupu sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca dolarów. Idźmy sobie jeszcze do Truth Social, do profilu Donalda Trumpa. Trump ma dzisiaj spotkać się z prezydentem Bukele z Salwadoru oczywiście, więc zobaczymy, o czym będą panowie tutaj rozmawiali, czy temat Bitcoina zostanie wywołany, czy w ogóle będzie jakaś otwarta część tej konferencji. Przeważnie jest. Przeważnie jakaś część tych rozmów jest otwarta dla dziennikarzy, więc możemy się czegoś ciekawego dowiedzieć. Temat Bitcoina no pewnie będzie podjęty. Może będą też rozmawiali o Międzynarodowym Funduszu Walutowym, który dociskał Salwador. Potem Salwador niestety, ale ugiął się nad tymi naciskami, żeby trochę pieniędzy dostać, więc chyba nie jest tam tak kolorowo, jak się nam wszystkim wydawało. E T F-y, no tutaj niestety, niestety codziennie mamy ostatnio odpływy z E T F-ów. Wczoraj, znaczy wczoraj, jedenastego, w piątek, ostatni dzień działania tych E T F-ów. Śmieszna sytuacja, dosłownie nic tutaj się nie działo, jeden milion na minus outflow. Może to i dobrze, lepiej jeden minus niż sto pięćdziesiąt czy trzysta, tak jak w ciągu ostatnich tych dni, kiedy spadki na Bitcoinie były największe, ale pokazuje też, jak tutaj jest niefajnie, jak jest tutaj na czerwono, a nie na zielono, nazwijmy to, to też to pokazuje, bo jeden komentarz jakiś padł. No, te E T F-y to pokazuje, że jak są wpływy, ale jak już wypływa stamtąd kasa, to już nie ma chętnych do pokazywania tych niefajnych danych. No nie, no bez przesady. Wiecie, że ja tutaj jestem zarówno przy spadkach, jak i wzrostach. Mnóstwo kanałów na YouTube już podziękowało za pracę <laughs> youtubera kryptowalutowego, no bo oczywiście viewsy się nie zgadzają, bo komentarzy jest mało, bo ludzie łapek w górę nie dają, no bo są spadki i każdy jest załamany. Ja to rozumiem, że nie jest to naj, najlepsza sytuacja dla nas wszystkich, ale wiecie od lat, że ja tutaj w tych okresach również, również jestem. Jak ktoś to szanuje, no to łapkę może zostawić. Przejdźmy do Rafała Zaorskiego. Bitcoina sobie na chwilę zostawmy, przejdźmy do Rafała Zaorskiego. To jest jego tweet, gdzie napisał, że popłynął bardzo grubo. Prawie pięćdziesiąt trzy miliony złotych straty, no bez siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Nie jest to kwestia jednej operacji, ale wielu złych podjętych przeze mnie decyzji rynkowych z wielkim finałem na chińskich cłach w wojnie celnej Trumpa z całym światem.
Planuję teraz odejść od stolika, ochłonąć, zerknąć na swoją strategię z zewnątrz. No i nie wykluczę oczywiście powrotu za jakiś czas. W tym momencie chcę jeszcze zająć się tymi tematami, które miał pootwierane, tymi projektami, biznesami, które gdzieś tam otworzył. No i nazwijmy sobie to wprost, olał. Mówimy tutaj chociażby o Cebulionie kiedyś, mówimy tu chociażby o Big Short Betsie przede wszystkim, tak? O płynności, którą wyciągnął z Big Short Betsa, o tych milionach, które stamtąd wyciągnął. No i być może nimi grał. Mówimy o sytuacji z N F T-kami, z pięćset cztery mieszkania. Ludzie zostali z tymi N F T-kami, a nic w zamian nie dostali, a pieniądze oczywiście zainwestowali w te N F T-ki. Tymi wszystkimi tematami podobno Rafał ma się w niedługim czasie zająć i opublikować osobne wpisy w tych tematach, więc zobaczymy. No co ja wam mam powiedzieć? Giełda raz daje, raz zabiera. Statystyki mówią, że częściej zabiera niż daje. Rafał miał w swojej historii kilka takich naprawdę grubych, udanych zagrań. W szczególności mówimy tutaj o, o czasach wojny, rozpoczęcia wojny. Tam się wtedy pokazywał w kanale Zero, czy w kanale sportowym, już nie pamiętał, ile to on tam nie zarobił. No a teraz zmienność niestety wywaliła i naszego polskiego największego tradera, przynajmniej takiego oficjalnego, który się tutaj swoimi zagraniami dzieli z nami. Po ludzku pewnie mi go szkoda, że stracił tyle pieniędzy, no bo odrobienie takiej kwoty w normalnej, nazwijmy to, pracy jest niemożliwe za życia człowieka. Musiałby tutaj naprawdę jakiś duży biznes otworzyć, żeby tą kasę odzyskać. Oczywiście, może za jakiś czas zrewidować tą swoją strategię, tak jak napisał, wrócić do tradingu i powoli, powoli próbować to odbudować. Najgorsze, co możecie zrobić, już tak przechodząc do nauki trochę wiążącej, idącej z tej sytuacji, jest to, że jeżeli wy gracie na dźwigni, czego sam nie uskuteczniam zbyt często, zdarzy mi się to raz na kwartał, czasem częściej, czasem rzadziej, w zależności od wolnego czasu i okazji oczywiście na rynku, ale jeszcze raz, jeżeli wy gracie na dźwigni, popłynęliście na jakiejś pozycji, bo stop lossa nie używacie, bo stop loss jest dla małych dziewczynek, jak to Rafał powiedział, no a teraz widzicie, jak to się skończyło, no to pamiętajcie, żeby nie próbować odegrać się od razu. To jest najczęstszy błąd, no hazardzisty tak naprawdę, czy osób, które właśnie chodzą do kasyn. On przegra, nie wiem, na rulecie dychę, no to próbuje dwie teraz wrzucić, żeby jak najszybciej się odegrać. On zagra tylko czarne, czerwone, przecież to ma fifty fifty, nie? No prawie fifty fifty, bo jeszcze wiadomo, że na ruletce jest to zielone pole.
No i on się próbuje odegrać i jeszcze szybciej traci kolejną sumę pieniędzy, potem znowu i znowu i znowu. Mam przyjaciela, który pracował, no wiele lat temu, ja wiem, kilkanaście lat temu w takim małym miejscu, gdzie byli, wiecie, jednoręcy bandyci, nie? No i tam przychodzili ludzie, wrzucali stówkę, dwie, trzy, przegrywali, później wrzucali pięćset, przegrywali, przychodzili z wypłatą, przegrywali, a potem po nich przychodziła żona i niestety, ale wracali z pustym stanem konta do domu, bo, bo hazardzista po prostu chciał się odegrać. Mam nadzieję, że coś Rafała ta sytuacja nauczy, no bo to są naprawdę gigantyczne kwoty. To też pokazuje, wiecie, trochę jak, jak Polska urosła, tak? Że nie handluje pięcioma tysiącami, pięćdziesięcioma czy stówką, ale może handlować tak dużymi pieniędzmi. E, więc jest to <laughs> jakiś plus całej tej sytuacji, ale wolałbym oczywiście, żeby tutaj oprócz tego jednego minusa był jeszcze drugi w pionie, żeby Rafał te pieniądze zarobił. Taka sytuacja, dźwignia finansowa to miecz obusieczny. Chcę, żebyście o tym pamiętali i naprawdę korzystali ze stop lossa, bo to może Wam uratować Wasz kapitał. Tyle ode mnie, a Rafałowi oczywiście życzę powodzenia. Przechodząc dalej, jedna z osób z Białego Domu powiedziała, że teraz oficjalnie można wykorzystywać rezerwy złota Stanów Zjednoczonych do zakupu bitcoina. No nie sądzę, żeby chcieli takiego trade'u dokonać, żeby nagle tutaj przerzucili rezerwę ze złota właśnie w bitcoina, no ale podobno mają na to pozwolenie. Co do tego złota, no to złoto to jest główny temat ostatnio powiązany z Chinami. Chiny, które siedzą na bardzo dużej ilości pieniędzy. Mówiliśmy o tym z Cezarym Ziarkowskim. Kupują ostatnio bardzo dużo złota. Mówię o tym już od miesięcy. Pokazują to wszystkie tabelki, ile to Chiny złota nie skupują. Chiny powiedziały, że kupiły pięć ton w lutym. Goldman Sachs informuje, że według ich informacji było to pięćdziesiąt ton, a nie pięć. Więc Chiny naprawdę na grubo tutaj lecą, jeżeli chodzi o złoto. Pozbywają się też pewnej części obligacji amerykańskich, pozbywają się też trochę dolara, żeby jak najbardziej od Stanów Zjednoczonych się odciąć. No, do Trumpa i, i Chin i taryf zaraz jeszcze przejdziemy, ale próbują przejść do złota. Stąd złoto ma ostatnio niesamowity rajd, w tym momencie już trzy tysiące dwieście trzydzieści dolarów. Oczywiście ja dalej się śmieję trochę, nie? Że wow, złoto urosło przez ostatnie dwa lata, czy tam trzy o sto procent. No w krypto to się może zdarzyć w jeden dzień. Jakby nie patrzeć. Dodatkowo, dodatkowo, jeżeli mówimy o złocie takim fizycznym, jeżeli chcielibyście je kupić, no to ta cena jest zawsze wyższa niż te papierowo złoto na giełdach. Stąd ten spread istnieje, no i przepłacacie za to złoto tak naprawdę fizyczne. Później dochodzi jeszcze do tego cała kwestia przechowywania tego złota w bezpieczny sposób. Ja nie mówię, że to jest zła inwestycja. Czy na A T H bym kupował? Pewnie nie. O złocie wspominam od dawna, od jakiegoś czasu pokazuję. Natomiast nie jestem inwestorem jakimś szczególnym w złoto. No bo nie chcę mówić, że złoto to jest relikt przeszłości. Być może, być może jakiś powrót do złota nas czeka w najbliższych latach. Wspominaliśmy o tym wielokrotnie z Cezarym. Mamy też nagrany taki osobny film, gdzie mówiliśmy, że może jakaś waluta oparta na złocie z powrotem wrócić do łask. Kto ją by miał stworzyć? Czy to są Chińczycy? Czy to by była jakaś grupa państw? Tutaj ciężko nam jeszcze sprecyzować te informacje, chociaż Chińczycy oczywiście tego złota mają teraz najwięcej, bo kupują go naprawdę, naprawdę sporo. No ale dalej złoto to nie jest po prostu moja bajka. Także gratuluję wszystkim, którzy olinowali złoto, którzy weszli w złoto, no bo radzi sobie ono naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Lepiej niż wiele altcoinów w tym momencie, no ale pamiętajmy, że te altcoiny potrafiły w ciągu kilku dni, czy nawet Bitcoin zrobić kilka razy w przeciągu ostatnich miesięcy. Na złoto tutaj powoli, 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 mozolnie musiało rosnąć. Przechodzimy. Trump, taryfy, Chiny i tak dalej. Chiny odwdzięczyły się Trumpowi nałożeniem taryf na U S A w wysokości stu dwudziestu pięciu procent. No i w piątek poszła taka informacja, że Trump wymięka, no i wycofuje się z dużej ilości taryf na Chiny. W szczególności mówimy tutaj o elektronice, no, gdzie Stany Zjednoczone nie są w stanie od pstryknięcia palcem otworzyć sobie nagle całej masy fabryk produ- produkujących tak zaawansowane sprzęty. No i była mowa o tym, że wycofują się z ponad tysiąca różnych taryf na Chiny, w szczególności właśnie dotyczących elektroniki, ale informacja sprzed, mm, sprzed kilkunastu godzin, no wczorajszy wieczór, że nie ma żadnych wyjątków, o których by mieli informować w piątek. Więc pytanie, gdzie leży prawda? No bo dostaliśmy informację, nie wiem, postaram się wrzucić tutaj screena, że doszło do wy-, wyjęcia, że tak powiem, ponad tysiąca produktów z tych taryf nałożonych na Chiny, a tutaj Trump pisze, Trump pisze, że nie ma żadnych wyjątków. Ta sytuacja naprawdę jest ogromnym zamieszaniem i ten jeden wpis opublikowany wczoraj, czyli w niedzielę, może być dzisiaj triggerem do spadków na giełdzie. Dlaczego? Bo ludzie myśleli, że taryfy są zluzowywane i że może za niedługo w ogóle oni się jakoś dogadają z Xi Jinpingiem i te taryfy całkowicie z-, zostaną z-, zniesione albo bardzo mocno ograniczone, no i giełda będzie mogła to the moon zrobić. To jedno zdanie naprawdę może mieć dzisiaj na otwarciu giełdy o piętnastej trzydzieści czasu polskiego bardzo duże znaczenie i tutaj może znowu zacząć rzucać. Więc uważajcie, jeżeli jakieś pozycje macie pozakładane, bo <clears throat> dzisiejsze popołudnie czasu polskiego właśnie przez to zdanie może być gorące. Cały czas wojna tutaj trwa, jak ona się zakończy, no to naprawdę, to co mówiliśmy z Cezarym ostatnio na live'ie, jeszcze kilka tygodni, jeszcze kilka tygodni będziemy, e, przyglądali się tej sytuacji. Gdzieś tutaj Cezary wrzucał taki plan według niego krótkoterminowy, długoterminowy, już nie będę do tego teraz wracał. Kto chce, Kto chce, to, to może oczywiście do tego live'a wrócić. Czy służby odpowiedzialne za naliczanie i egzekwowanie ceł w ogóle wiedzą, co mają zrobić? Daniel Kostecki tutaj się pyta. No i to jest bardzo dobre pytanie, nie? Dla takiego już zwykłego urzędnika w Stanach Zjednoczonych, który zajmuje się tym tematem, no przecież to jest jakiś koszmar. Przecież w środę on dostał jedną informację, w czwartek dostał inną informację, w piątek kolejną. Przecież to są zmiany w systemie, które muszą wklepywać pewne właśnie wysokości ceł. Muszą wiedzieć, jak je egzekwować. Przecież te towary lecą. Jak on wyleciał i doleciał do portu, to już go bierzemy po takich taryfach, czy po takich? Czy dopiero jak zaczynamy ten towar gdzieś tam, gdzieś tam sprawdzać na naszej granicy, to, to do jakich taryf mamy się ustosunkować? Domyślam się, że jest to naprawdę giga, giga problem dla tych urzędników w Stanach Zjednoczonych teraz, żeby to wszystko ogarnąć. Zresztą w Chinach też i w reszcie świata również. No to jest taka sytuacja jak z Polskim Ładem. Jak wchodził Polski Ład, to księgowi nie wiedzieli, jak mają wyliczyć podatek człowiekowi. Czy po staremu, po nowemu, czy na jego korzyść, niekorzyść. No to była taka sama kuriozalna sytuacja właśnie jak teraz, yy, tylko na większą skalę. Naprawdę, no ciekawa, ciekawa, e, ciekawe czasy mamy niestety. E, jeżeli chodzi o S and P, no to tutaj mamy dwuprocentowy wzrost na S and P na koniec sesji piątkowej. Na Nasdaqu mamy też prawie dwa procent do góry, ale tak jak powiedziałem, uważajcie, dzisiaj może naprawdę, naprawdę bujać. Ropa sześćdziesiąt jeden dolarów za baryłkę, więc jest bardzo tanio, ale pamiętajcie, Orlen i wszystkie inne firmy mają rezerwy zawsze kupione na A T H. Jak cena rośnie, to oczywiście tych rezerw nie mają. Wiecie, o co chodzi. Dolar amerykański już poniżej stówy. Mówiłem tutaj oczywiście o D X Y, więc jest bardzo, bardzo osłabiony ten dolar. Przeważnie to grało na korzyść krypto, czyli słaby dolar powodował przeważnie wzrost na rynku krypto. Na razie tego przynajmniej tutaj nie widzimy. Stopy procentowe cały czas tutaj analitycy się wahają i to prawdopodobieństwo lata tak od dziesięciu procent do pięćdziesięciu procent. Ostatnio tak się stabilizuje wokół dwudziestu pięciu procent szans na to, że stopy procentowe zostają obcięte w maju przez Fed. No, jeżeli to jest tylko dwadzieścia procent, to na razie nie mamy co się tego spodziewać, ale tutaj decyzja zostanie naprawdę podjęta w ostatnim momencie, tak mi się przynajmniej wydaje. Inna sytuacja jest taka, gdyby giełda faktycznie zanurkowała. Trump powiedział, że nie, dalej walczymy z Chinami, dalej te taryfy będą. Gdyby jeszcze giełda zanurkowała, spadła poniżej tego A T H poprzedniego i doszłoby tutaj do jakiejś lawiny kolejnej spadków, wtedy Fed mógłby pewnie interweniować jakoś tak nagle i te stopy obcinać. Raczej zrobi to kilka, kilka razy w tym roku. Końcówka roku naprawdę może być przez to gorąca, ale teraz może się jeszcze dużo dziać.
Dziesięcioletnie obligacje cały czas wysoko, cztery i pół punkta procentowego, jeżeli chodzi o oprocentowanie, więc tutaj Trumpowi to nadal niestety jest nie na rękę, ale zostawmy już tą makropolitykę, te rynki zagraniczne, przejdźmy sobie do krypto, bo jest to kanał Encyklopedia Kryptowalut, a ostatnio o krypto niestety mało się mówi. No ale sorry, no o czym to mówić? Ja już to powtarzałem na jakimś filmie. Jak ja mam mówić wam o jakimś ciekawym projekcie, o tym, jakie to on produkty nie wprowadza, skoro to w ogóle nie wpływa na cenę. A myślę, że co by nie mówić, większość z was jest tutaj, żeby zarobić, a nie korzystać z tych produktów. Niestety. Token Mantra O M. Shul at CryptoGems napisał, że jest to Luna tego cyklu. Ponad sześć miliardów dolarów wyparowało z tego tokena, jeżeli mówimy oczywiście o kapitalizacji w ciągu trzydziestu minut. Token spadł z sześciu i pół dolara na pół dolara, tutaj jest sześćdziesiąt centów na wykresie, ale był po nawet czterdzieści kilka centów. No i sytuacja jest bardzo ciekawa, bo ten token przy tych wszystkich zawirowaniach na rynku, zobaczcie, w ogóle się nie ruszał. Totalnie się nie ruszał. Mam tutaj otwarty jego wykres. Jeden rok, patrzcie, on tylko rósł. Tu się nawet trzymał, tak? Były przecież spadki Bitcoina o trzydzieści procent prawie od szczytu. Ten token nic. Kompletnie. Kompletnie niewzruszony tym wszystkim. Cena była trzymana po prostu za ryj przez zespół. W dniu wczorajszym prawie cztery miliony tokenów O M zostały wysłane na giełdę O K X. No i ludzie zaczęli kminić, o co chodzi. Co to się dzieje? No i on-chainowo doszli do tego, że to jest wallet podobno zespołu. Zespół tego projektu Mantra posiada dziewięćdziesiąt procent supply całego. Tak, dziewięćdziesiąt procent wszystkich tokenów posiada ten zespół. No i bardzo mocno market makerzy trzymali cenę tego projektu. No i w pewnym momencie z jakiegoś powodu, no mówi się, że zespół, mówi się, że zespół postanowił te tokeny sprzedać. Oprócz tego jest tutaj informacja, to są pogłoski, że zespół tego projektu dokonał takich prywatnych deali i sprzedawał ten token za połowę ceny prywatnym inwestorom. Pod stołem można by było powiedzieć, sprzedawał ten token za połowę ceny. No i kiedy cena tego tokena zaczęła gwałtownie spadać, spadła o te pięćdziesiąt procent, ci inwestorzy, którzy kupowali pod stołem ten token, również byli na minus, no to oni jeszcze dorzucili swoje pięć groszy do tego ogródka, również zaczęli to sprzedawać w, po-, w popłochu, żeby nie wyjść na minus. No i tak się stało, że ten token spadł o dziewięćdziesiąt procent. Komentarzy do tej sytuacji jest naprawdę bardzo dużo, ale to jest jedno z najważniejszych. Market cap projektów kryptowalutowych i nie tylko projektów kryptowalutowych, bo mówimy tutaj o spółkach też notowanych na chociażby takim New Connectie, gdzie projekt może mieć, czy spółka może mieć wysoką kapitalizację, ale najważniejsza jest płynność. Płynność jest zdecydowanie ważniejsza niż sama wycena takiego projektu czy takiej spółki, bo jeżeli spółka jest warta miliard dolarów, a płynności tam jest na tysiąc dolarów, to wiadomo, że bardzo łatwo jest spuścić waluację takiego projektu czy takiej spółki o dziewięćdziesiąt chociażby procent, skoro wystarczy tam kilkaset dolarów, żeby tym kursem tak mocno ruszyć. Także sprawdzajcie przede wszystkim płynność w różnych projektach, w które inwestujecie, bo tak jak mówię, jeżeli projekt ma miliard dolarów kapitalizacji, a nie wiem, dziesięć tysięcy, sto tysięcy dolarów płynności, no to może dojść do takiej sytuacji jak tutaj. No i co ciekawe, oczywiście wszyscy oczekiwali informacji od tokenów Mantra, od zespołu tutaj, żeby się wypowiedzieli. Wypowiedzieli się kilkukrotnie, nawet w ciągu ostatnich godzin i dwukrotnie w jednym tweetie powiedzieli, że nie są oni winowajcami tego zamieszania. Dzisiejsza aktywność była spowodowana przez całą masę likwidacji. Nic tutaj nie jest związane z projektem samym w sobie, tak? Czyli nie oni zrzucili te tokeny. Jeszcze raz tutaj podkreślili, że this was not our team, że to nie oni zrzucili te tokeny. Ludzie ich w komentarzach tutaj dość mocno wyśmiali, że niby kto, że niby kto, jak nie oni. <laughs> No bo nikt inny ty, takiej masy tokenów nie ma tutaj. Więc no cóż, tak sobie token skończył swój żywot prawdopodobnie z sześciu miliardów dolarów kapitalizacji na siedemset pięćdziesiąt, co jest ogromną tak czy siak ilością. Token spadł do tam pięćdziesięciu centów. Czy teraz odbija? No delikatnie odbija, ktoś tam próbuje longować. Tak, takie trupy da się czasem longować, nie? Fajnie na odbiciu jakimś krótkim, chociażby jak ten token wzro-, wzrośnie pięćdziesiąt procent, na dźwigni przegracie, no to idzie tutaj sobie na takim odbiciu, e, coś jeszcze wygrać. Pytanie, czy jak się nie obudzą właśnie tutaj Europejczycy chociażby, czy oni nie dorzucą swoich tokenów do tej spirali i ten token nie poleci jeszcze mocniej w dół. Przykra sytuacja dla wszystkich, którzy ten token posiadali, no ale tak to na tym rynku krypto czasem bywa. E, Murad w ogóle się obudził. Witamy, panie Muradzie. Murad wrzucił, że tak będzie wyglądał ten super cykl memcoinów. No niestety paru już memcoiniarzy opuściło rynek krypto, wyprowadziło się nawet z Polski, podziękowali za te ostatnie miesiące. Może wiecie, o kim, e, mowa, może też nie. On mówił, że widzicie, tu był pierwszy wzrost, była korekta, tutaj wzrost, korekta, no i teraz ło, takie nas wzrosty czekają, nie? No trochę mu ludzie już nie wierzą, trochę mu ludzie nie wierzą. Ja też mu nie wierzyłem wcześniej, teraz mu również nie wierzę, nie jestem zapakowany w memcoiny, no bo nie czuję tam bluesa. No a to jest wallet Murada, taki oficjalny podobno. Z pięćdziesięciu sześciu milionów dolarów zostało siedemnaście w tym momencie. To szkoda, szkoda, tak? No nie, nie, nie sprzedawał tutaj, przynajmniej oficjalnie nie było widać ruchów, żeby sprzedawał te tokeny. Popłynął bardzo mocno. No chyba, że, ten, że on naprawdę tak mocno wierzy w ten super cykl memcoinów. Bitcoina to ja jestem w stanie uwierzyć, że będziemy mieli super cykl, ale że w memcoiny, no to nie, no to jest bójda, bójda na resorach. A dominacja Bitcoina tylko i wyłącznie rośnie sześćdziesiąt trzy i pół procent. Dobra.
Na koniec brawo Jastrzębski Węgiel, zdobywca Pucharu Polski dla fanów siatkówki pewnie, szczególnie z Jastrzębia okolic, no to jest ważna informacja. Ja bardzo się cieszę jako wieloletni kibic tej drużyny, że w końcu po kilku nieudanych Pucharach Polski udało się ten puchar wygrać. Przypominam tylko, że zostało naprawdę już kilkanaście ostatnich dni, dwa tygodnie, żeby rozliczyć się z kryptowalut, więc polecam skorzystać z naszej aplikacji PayCoinTax. Łatwo naprawdę można to zrobić, bardzo szybko. Mamy ostatnio taką kampanię, wrzucamy trochę materiałów. Angelika tutaj tłumaczy Wam pewne tematy. Nagraliśmy te materiały na InvestCavsach, no i tutaj się takie komentarze czasem pojawiają, że naprawdę głowa mała. Jeżeli wymieniacie krypto na cash albo cash na krypto w kantorach wymień bitcoina, to tam są też ludzie, którzy są, że tak powiem, przeszkoleni z obsługi naszej aplikacji. U nich też możecie znaleźć zniżki na naszą aplikację, więc pytajcie się, kiedy będziecie odwiedzali ich kantory. I to tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za kolejny materiał. Pamiętajcie, kto dźwignią wojuje, ten od dźwigni może niestety, ale dostać po łbie. No więc tak, więc tak po prostu czasem bywa. Uważajcie na dzisiejsze popołudnie, naprawdę może rzucać łapa w górę, subskrypcja i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!